Cześć wszystkim, witam Was na pierwszej rundzie BSK Tech Wyścigów Górskich, która przy okazji jest pierwszą rundą MPAC Junior Cup. Dzisiaj wyzwanie dla młodych kierowców, tak jak i dla nas, jako organizatorów też. W końcu jest ten moment, w którym ruszamy, na który czekaliśmy i pracowaliśmy tyle czasu. Znajdujemy się w Kamionkach na mega kultowej trasie. Jest 5 podjazdów podczas całych zawodów. Pierwszy podjazd jest treningowy, który się nie liczy. 4 później się sumuje i z nich wychodzi wynik. Uśmiech młodych jest, radocha, walka na odcinkach. No i tyle. Piękna pogoda i miejmy nadzieję, że się utrzyma do końca.
Dla mnie wrażenia są fajne. Nigdy jeszcze nie jechałem takiego rajdu, znaczy wyścigów górskich, ale no mi się podoba. Fajny, długi odcinek, dla mnie jest no nawet 10 na 10.
Trasa bardzo śliska, wymagająca. Super się prowadzi, auto jest super wyważone. Moim zdaniem idealne.
Jest wymagająca i szybka. W niektórych momentach trzeba szanować prędkość, bo kiedy przyhamujemy, to już może być za późno i nie napędzimy się tak, aby zrobić najlepszy czas. No, na pewno trzeba uważać, bo są te drzewa, są przepaście, więc trzeba też mieć to na uwadze, że to nie jest tor i nie ma trawy i nie wypadniemy w opony ani trawę. Zostały nam dwa przejazdy, a po dwóch przejazdach mierzonych prowadzę 3 sekundami nad drugim zawodnikiem.
Znaczy fajna, no jest kilka miejsc, trzeba zwolnić, a tak to wszędzie na pełnym gazie. Tylko że mnie trochę wyrzuciło na jednym zakręcie i straciłem trochę, 3 sekundy chyba tam były. Na początku zajmowałem pierwsze miejsce, a po tym przejeździe teraz mam drugie.
Jesteśmy nareszcie na pierwszej eliminacji w Kamionkach. Siedzimy właśnie na naszej genialnej strefie serwisowej ze wszystkimi, właściwie z większością zawodników, którzy się, no bo niestety sytuacja jest jaka jest i nie dało się wszystkich tutaj zmieścić, natomiast mamy egzamin dojrzałości zawodników. Pierwszy raz jadą w większości już prawdziwymi rajdówkami. Odcinki są ekstremalnie wymagające. Troszeczkę już obserwowaliśmy ich podczas przejazdów. No i co mogę powiedzieć? No, stawka jest wyrównana. No jestem generalnie zachwycony też podejściem, bo wszyscy dojeżdżają, nie ma jakichś niepotrzebnych zachowań, w miarę wszyscy są spokojni, pomagają sobie na serwisie. Jest taka atmosfera naprawdę przyjazna, na czym tak naprawdę mi zależało.
170, hamuj prawy 2. Full off. 170 prawy 2. Masz? Nie ma nic? Dobra, zjeżdżaj.
Czuć było różnicę samochodu na torze, a tutaj, że o wiele gorzej się rozpędzało. Może i w głowie wydawało się, że było dosyć szybko, bo samochód jest bardzo głośny, ale każde hamowanie wydaje mi się, że jeszcze było do dopracowania. Może za szybko, może za mocno. Ogólnie pierwszy przejazd, opona świeżutka, bardzo płynęła, ciężko było wcelować jazda jak po śniegu. Jak zjeżdżaliśmy z przełęczy, przez 6 km cały czas zdzieraliśmy opony, grzaliśmy ją, hamowaliśmy, co pozwoliło nam zedrzeć tą pierwszą śliską warstwę. Drugi przejazd już był dobry, czuć było przyczepność tej opony, można było jej zaufać, ale i tak odstało troszkę od tempa stawki. W trzecim przejeździe mieliśmy plan już pojechać z zaufaniem do opony i nadrobić czasu. Od początku wszystko szło po naszej myśli, po partii zakrętów na prostych. No nie udało się wpiąć trójki, nie mam pojęcia aktualnie, jak to wyglądało. Nie potrafię sobie tego wyobrazić, ale najprawdopodobniej weszła jedynka. Próbowałem jak najszybciej zareagować, ale no nie wystarczyło. Także na razie chłopaki próbują tutaj coś zdziałać, może uda się pojechać jeszcze dla przyjemności po prostu do końca. Mam taką nadzieję.
Pokazaliście, że można was puścić na odcinki i dajecie radę. I to jest dla mnie najważniejsze. I zaczynamy od juniorów. Miejsce trzecie, Rudnicki. Miejsce drugie, Pelczak. I miejsce pierwsze, Dobor.